Martwy ciąg. Jak przyjąć pozycję wyjściową, jak się ustawić. Na początek chcę tylko powiedzieć, że mm, sprawa ustawienia w martwym ciągu jest sprawą indywidualną. Wszystko, co tu pokażę, to jest moja e, wyćwiczona już technika przez wiele lat. E, od, oczywiście jakieś standardy obowiązują, pewne rzeczy trzeba, trzeba sobie wykonać, tak jak to w cudzysłowie książka mówi, ale odstępstwa są też dozwolone. Każdy z nas jest inny, innej budowy i powinien indywidualnie do tego podejść. Yy, więc tak, może zacznijmy. Na początek pozycja wyjściowa, ustawienie, stoimy przed sztangą. Yy, na, na, sztanga jest nad środkiem stopy, jakieś dwa trzy centymetry mamy sztangę od goleni ustawioną. Szerokość stóp to jest tak, ustawione są na szerokość bioder, stopy lekko rozstawione na zewnątrz. I teraz tak, są dwie metody jakby wykonania bracingu. Jedna to jest taka, że wykonujemy go u góry, przed zejściem na dół, przed uchwyceniem sztangi, a druga jest taka, w której to robimy na samym dole. To też sprawa jest indywidualna. Ja wykonuję to, ja wykonuję to akurat, akurat na dole, więc tak. Przyjmujemy tą pozycję, ustawienie stóp, schodzimy lekko na dół, łapiemy sobie sztangę, nie ściągamy łopatek do tyłu, łapiemy sztangę troszkę szerzej jak, jak nogi i w celu napięcia najszerszego wykonujemy taką rotację tutaj, taką symulację rotacji rąk, tak jakbyśmy powiedzmy w cudzysłowie chcieli ugiąć, ugiąć gryf. Pamiętajmy o tym, żeby zacząć podnoszenie sztangi w momencie, kiedy usłyszymy takie coś, czyli skasowanie luzów na, na sztandze. Więc tak, łapiemy, ustawiamy, utrzymujemy, ustawiamy neutralną pozycję, pozycję kręgosłupa. Wykonujemy takie odwiedzenie klatki piersiowej lekko do góry. Możemy nawet troszeczkę głowę za, zadrzeć w górę. Yy, czyli rotujemy, ustawiamy, robimy wcześniej bracing i ciągniemy po nogach do góry chlas. Opuszczając na dół, cofamy biodra do tyłu i w momencie, gdy miniemy kolana, możemy kolana puścić w przód. W momencie, gdy tego nie zrobimy, będziemy mieć taką sytuację, że będziemy musieli kolana omijać. Yy, więc jeszcze raz powtarzam. Ustawienie, przyjęcie takiej wstępnej postawy, usztywnienie mięśni pleców, neutralna pozycja kręgosłupa, rotacja rąk, bracing.
Inicjacja ruchu klatką w górę i ciągniemy w górę chlas i na dół.